Siemano, w końcu się, no po prostu w końcu dostałem te stardropy za typowanie w mistrzostwach Brawla. No i oczywiście dostałem 5, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No oczywiście dostałem 5, mimo że wydropowałem bodajże tam 7 albo 9. Dobra, mam to gdzieś. Pierwszy stardrop leci. Niestety nie był on teraz za dobry, ale jest kolejny. Nie no, jak z tego wydropię tu gdzieś legendę, to będzie strasznie śmiesznie. Epicki! Ale chciałbym coś za to typowanie, dobra? Kolejny epicki, emotka do Franka. No i ostatni star drop. Super rare. A więc no nic ciekawego. Się zastanawiam, co teraz robić. Czy kolejny odcinek z typu Road to 30K, bo no już się zbliżam powoli. Już widać w tabeli legendarny Stardrop za 30K. Dobra, mam to gdzieś. Będę grał. Klęska czy urodzaj? No to bardziej pod Kenjiego czy Meg. Dobra, dawaj Kenjiego, mam go mniej wbitego. Ale wam powiem, że naprawdę dobrze mi się gra Meg i bardzo dobrze mi się gra Kenji, więc jeśli będziecie mieli do wyboru jakieś legendy, bo ja mam wszystkie, to mogę wam podpowiedzieć coś tam, to chyba przede wszystkim na waszym miejscu bym wybierał chyba Spike'a, Leona lub Meg. Potem jest Kenji. Jak widzicie, wystarczy jeden atak, żeby Kit się na was nie stunował. A i tak bym to wygrał, bo mam ten potężny gadżet. A właśnie, jeżeli chodzi o gadżet do Kenjiego, to właśnie kupujcie tego. Mam nadzieję, że tutaj znowu ta myszka przyjdzie. Ale wam powiem, że nawet Kenji jest spoko.
Myszka tam jest, niestety. Niestety nie udało mi się. Wygrałem to. Jakim fartem, nie wiem, ale udało mi się to wygrać. Czy naprawdę znowu mi się zbugował ten Brawl Stars? Od kiedy weszło te 10 martwych skrzynek, to cały Brawl Stars mi się zbugował i czasami nie chce mi się władować. Jaka jest mapa na... Okej, zagram tutaj Amberką, żeby na niej wbić 10. rangę i potem będę tryhardował Meg i Kenjiego na 500. No przede wszystkim Meg na 500, żeby 30 pucharków bić.
And the burning continues.
Pamiętam, jak 10K wbiłem Edgarem i na 25 randze. Pamiętam, jak 20K wbiłem Chesterem, co też miałem go na 9 randze. Więc jestem ciekawy, jak to się potoczy. A, i poza tym miałem wam mówić, zastanawiam się, czy wbić Jessie. Bo Piper mi się nie opłaca, bo Piper jest taka słaba, że jak nie masz na niej cheatów, to się po prostu nie da się nią grać. Więc się zastanawiam.
I'm a-blazing!
Dobra, jest git. Choć tu tak się zastanawiam. Co by było, gdybym dostał 170? Bym miał 770. No wtedy szybciej by było to.
Czy mam wbijać Jessie? To ja mam do niej skiny jakieś w ogóle. Dobra, za to, że mam do niej tego skina, to będę ją wbijał. Strasznie nie lubię Jessie. Ale dobra. Niech będzie. 170 puchar, nie no. Nie ze 170. Ze 100 pucharków. No, 100 pucharków na niej wbiję. Bo nie chcę za dużo wbijać się na Jessie, bo ja nie lubię grać Jessie, więc... Widzicie już, że moja gra Jessie jest tragiczna.
I'm in the lead.
Ale wam nawet powiem, że mi nawet dobrze idzie grać Jessie. Strasznie jej nie lubię, bo kiedy zaczynałem grać w Brawla, ta Jessie była bardzo tragiczna.
Where will I put my friend?
Dobra, różnica tam 40 pucharków, też ją sobie wbiję na 10. rangę. Niech będzie, niech tej Jessie będzie. Niech ma. Wow! A i zaraz wam pewną rzecz powiem. Już nagranie trwa 8 minut, ja pierdzielę. Dobra, dzisiaj będzie trochę dłuższy, bo dzisiaj mam bardzo dużo czasu. A i wam powiem, już za niedługo chyba będę mógł robić live'y, więc może za niedługo pojawi się pierwszy live u mnie. Jak jej się wolno te ataki robią, ja nie mogę. A wam teraz coś pokażę. Pewnie się zastanawiacie, czemu mam na niej piątą rangę. A to jak bardzo dawno nie wchodziłeś na czyjeś konto i nagle przychodzisz, to wtedy masz ulepszanie mocy. Ja Jessie miałem na drugiej mocy, bo przez przypadek ją raz ulepszyłem i mi się ulepszyła o 3 levele, więc dlatego mam ją na piątym levelu.
No to co, teraz będziemy ciągle zagraj ponownie i teraz muszę tryhardować te wszystkie pucharki, bo już jest prawie 10 minut nagrania, więc nie no, muszę tryhardować. Muszę tryhardować, więc... Choć ostatnio pobrałem taką też fajną aplikację. Znaczy nie tyle, co pobrałem fajną aplikację, co tyle, że Mobizen dodało fajną funkcję, że tam jak masz jakieś tam prawa, dajesz ten Mobizen, to tam możesz montować filmy, czy coś takiego. I czasami mogę wywalać z Mobizen trochę momentów. Na przykład zaraz wam tak pokażę. Na przykład skrócenie filmu. Stoisz sobie na przykład w grze i chcesz sobie skrócić film. No i jak widzicie, łatwo idzie skrócić film teraz Mobizen. Wcześniej to było trudne, bo potrzebowałeś do tego dwóch rąk, żeby się bardzo łatwo zatrzymał ten film. I pamiętam, że kiedyś miałem serię chyba, że gdy znajdę jakiegoś zadymiarza, to film się kończy automatycznie. I czy wy chcecie taki film? Czy nie chcecie, czy jak, bo mogę go dalej nagrywać, a pamiętam, że chyba nie miał ja tam jakichś za wysokich wyświetleń. O, ten Kenji wszystko zrobił, ja nie mogę. Kenji teraz mega mocny.
Oh, no, you didn't.
O, cały team kompleci dalej, dobra, jest git. Bo nie? Ej, czekajcie, czy to... Nie, bo on ma mało wbitego Kenjiego, to nie może być, bo nie. Ja wiedziałem, że boty też mogą być cheaterami. Choć ja chyba ta Piper mi zadała trzema atakami tyle, więc... I napiszcie, czemu tak dużo ludzi ma cheaty w Piperce, bo nie wiem. Aż tak długo się to przytrzymuje? To ja się nie spodziewałem. Dobra, wychodzę. Ile pucharków? 33.
No i tak jak mówiłem, wbiję na niej 10. rangę i tyle. Chucka będę musiał bić i Amberka będę musiał też bić. Ale Amberki nie lubię, więc będzie to trudne. Chucka w sumie też nie aż tak bardzo lubię, ale no bardziej go lubię na przykład niż Chestera. A ja napiszcie, jak wam się podobał ten mój drop wilkołaka białego Leona, bo mam teraz dwa skiny halloweenowe. A bardzo mi się skiny halloweenowe bardzo podobają, więc ej, a tutaj też mogę takie coś zrobić, że losowy skin mi wybiera. Te trzy mi niech wybiera. I też niech będzie. Lecimy dalej. Bo na Shelly takie coś mam i mam teraz na Leonie, bo tak się robi, jak się ma bardzo dużo skinów. I ma się bardzo dużo ładnych skinów, które danej osobie się podobają, więc mam tak na Leonie i mam tak na jak to się nazywa? No na Shelly. I pytanie teraz, czy też takie coś mam robić na Edgarze? Wydaje mi się, że na Edgarze też tak mogę zrobić. No i końcowo też wam mogę polecić, że kiedy się ma Star Power, kiedy się ma gadżet, kiedy się ma hiperdoładowanie przede wszystkim, to niemalże proste, proste, rozumiecie? To proste jest wbić Poco. Poco spoko normalnie. Nawet tam był chyba film Poco Snowko, który mówi, że który pokazywał moje wbicie 20 rangi. Naprawdę byłem z tego dumny, bo bicie Poco kiedyś nie było takie łatwe, bo kiedyś to była postać, która leczyła teammateów, nic więcej, a teraz Poco Snowko jest naprawdę mocny na solo.
I put my friend.
To jest dziwne, nawet bez tego Star Powera, nie? Bo ja używam tylko tego Star Powera, który leczy teammateów tak naprawdę. Wo, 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 wo. I to działko nawet jest dość mocne.
15 minut nagrania, jak to leci, ja nie mogę. No i teraz trafiłem na prawdziwy gracz. Na 90%. Ej, a jak uważacie, czy ta emotka z tym zmieniającym się megaboxem jest fajna, czy jednak nie? Bo mi się nawet podoba. Kurde, ten Dynamike mi zabrał killa. S, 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 S.
Time to get constructive.
Dobra, wydaje mi się, bo to już długo leci. Dojdę do tych 29 700. Najwyżej będzie kolejny odcinek, ostatni Road to 30K. Jak będę na tych 20, na 29 900 i będę teraz wtedy wbijał, nie? Bo to raczej nie ma sensu. I wam powiem, że gdyby nie ten skończony się sezon, gdyby nie ten skończący się sezon, wydaje mi się, że bym już teraz miał te 30K, więc szkoda. No jak to ładnie wygląda. 30K na jednym ładnym koncie Real Madrid. Hala Madrid. Dobra, kończymy ten odcinek, bo już długo trwa. Też będzie mi się długo, długo też będę go montował raczej na Mobiza. No a dzisiaj mam dużo czasu. Może jeszcze dzisiaj wleci odcinek Road to 30K, ostatni z 29 na 30K. Więc wyczekujcie maksymalnie, jutro ten odcinek wleci, więc co? Na razie, nie?